Zaczynając może od tej gospodarki hormonalnej, no to tutaj <laughs> pewnie taka oczywista rzecz, że u mężczyzn to taki wiodący hormon to testosteron, czyli taka sprawczość, wyzwania, robienie różnych rzeczy.
Mhm.
Natomiast u kobiet ten estrogen, progesteron, takie hormony, które w pewnym sensie odpowiadają za tą część emocjonalną, opiekuńczą, więc to już predysponuje jakieś zmiany, jeśli chodzi o funkcjonowanie nas, mężczyzn i kobiet.
Mhm. Czyli na poziomie chemii dzieje się już tak naprawdę baza.
Już się dzieje, tak, tak. No to oczywiście ma też przełożenie na jakieś delikatne różnice w budowie mózgu. Ta część lewa, ta logiczna, taka konsekwentna, racjonalna. Tam też są badania, które pokazują, że, że tam my mężczyźni <laughs> mamy więcej połączeń w ramach tej lewej strony. Z kolei u kobiet zauważalne są zmiany takie, że takie różnice genderowe, że jest więcej połączeń między dwoma półkulami, czyli między tą lewą i prawą, czyli tą prawą, czyli tą, tą częścią w wielkim uproszczeniu emocjonalną i taką kreatywną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc kobiety dzięki temu mogą bardziej łączyć myślenie z częścią emocjonalną.
Mhm.
Te emocje chyba najbardziej nas różnią w sumie. Tak to chyba <laughs> można by było powiedzieć. Bo też, też na poziomie radzenia sobie ze stresem na przykład. No to mężczyzna bardziej będzie się zastanawiał, czy jeszcze coś, coś tutaj można naprawić, czy się wycofywać, czy walczyć, czy uciekać, czy, czy zostać. Natomiast kobieta bardziej będzie szukała jakiegoś wsparcia, czy da, dawała to wsparcie.
Mhm.
Więc, ale to mówię w takim ujęciu bardzo uśrednionym.